Nie, dziękuję. Pójdę się położyć, jestem bardzo zmęczony. No nie, najpierw choroba morska, a teraz babeczki rzodkiewkowo-buraczkowo-szpinakowo-rzepakowe. To skąd dochodzi? Chodź to! Mam cię! Hmm, z mojej mapy wynika, że to powinno być gdzieś tutaj. Tak, to gdzieś tutaj. Przypominam sobie tę okolicę. Stephanie, idziesz? Tak. Ech, ledwo, ale idę. Och, nie jestem przyzwyczajona do tak długiego marszu. Stephanie, to tylko dwa kilometry, chodź. Dwa kilometry? U nas to się jeździ autobusami. Nie ma ani autobusów, ani taksówek. No nie wiem, jak ja tutaj dłużej wytrzymam, no. No, doszliśmy. Jestem skonana. Hmm, a gdzie Stephanie? Stephanie! Ojej, tutaj jest Stephanie! Nic mi nie jest, nic mi nie jest. Możemy iść zjeść, jestem taka głodna. No, na szczęście już jesteśmy na miejscu. Ja też jestem strasznie głodna. Stephanie, możecie donieść. Mogłeś o tym pomyśleć, zanim wsiadłeś na smoka. Hm? Hej, a co ja znowu powiedziałem? Hmm. Cześć dziewczyny, jak was miło widzieć. Cześć Sira, cześć Azari. Możemy się u was trochę zatrzymać? Oczywiście, z miłą chęcią. Dawno nie miałyśmy żadnych gości. Rozgośćcie się, proszę. A kogo wy tam macie ze sobą? Cześć, jestem Stephanie. Cześć Stephanie. Jesteś człowiekiem? Tak. Niechcący znalazłam się w świecie elfów. Mam nadzieję, że wrócę. No pewnie, że wrócisz. Jest mnóstwo portali. Ale wiecie co? Wyglądacie na zmęczonych oraz głodnych. Chodźcie do gospody, zaraz was ugościmy. Okej, chodźcie. Cześć dziewczyny. Cześć Faran. Jednak mój urok dalej działa. Wow, ale tutaj pięknie, Sira. Ach tak, zrobiliśmy ostatnią renowację, także naprawdę jesteście to dopiero po remoncie. Naprawdę super tutaj, Sira. No dobrze, teraz siadajcie, siadajcie, my was ugościmy i damy wam coś do zjedzenia, co dopiero ugotowałyśmy. Pachnie pięknie. I voilà! Ale pięknie wygląda. Co to jest? To są szparagi w sosie koperkowym. Mmm, niam, niam. I jak smakuje wam? No pewnie. A ty, Faran, zjesz coś? Nie, dziękuję. Pójdę się położyć, jestem bardzo zmęczony.
Stephanie, chodź, przejdziemy się na drzewko. Azari, a ty w ogóle jaką elfką jesteś? Ja jestem elfką ognia. A co to znaczy? Wiesz, panuję nad ogniem. <laughs> No i wiesz, takie tam. Wow! Zjedzone! Prosimy o drugie danie. Wow, pięknie wygląda. A co to jest? Hmm, to są babeczki rzodkiewkowo, buraczkowo, szpinakowo, rzepakowe. Co? Buraczkowe? Przepraszam, muszę na chwilę wejść. No, Stephanie, no chodź się przejdziemy na tą wodę, na piknik. U, u, a. No nie, najpierw choroba morska, a teraz babeczki rzodkiewkowo, buraczkowo, szpinakowo, rzepakowe. O nie, ja tego więcej nie wytrzymam. Pi, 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 pi. Co to? Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Hej, to dochodzi stamtąd. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Ojej, co to jest? Jakaś mysza czy coś? Halo? Halo? Juhu, jest tam kto? Halo? Pi, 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 pi. To stąd dochodzi? Hmm, co to? To mały szczeniaczek! Jaki słodki! Dziewczyny, chodźcie szybko! Mama! Mama! Dziewczyny, szybko! Dziewczyny, szybko, chodźcie na dwór, pokażę wam coś! Co się stało, Stephanie? Zobaczcie, jaki piękny szczeniaczek! Mama! Mama! Ojej, i nazywa mnie mamą, jaki słodziak! <laughs> Ale Stephanie, to nie jest piesek. Jak to nie? No przecież widzę. To jest mały smoczek. Spójrz. Mama, mama. Ojej, jaki słodki. Mama. Stephanie, wydaje mi się, że od tej pory już zostałaś jego mamą. Jak to mamą? No bo wiesz, małe smoczki mają tak, że tego, kogo pierwszego zobaczą, to traktują za mamę. <laughs> Więc no niestety jesteś już jego mamą. Jej, jak słodko! Na pewno zaprzyjaźnisz się z moim pieskiem. Nazwę cię... Hmm, jak ja cię nazwę? Hmm, może nazwę cię Pchełka? Hmm, a może Gwiazdka? Wiem, może Kwiatek? Mm, nie, za bardzo banalne. Stephanie, może nazwij go Spark?
Może nazwę go Spark. Tak, Spark. Ale fajne imię wymyśliłam. No, naprawdę. Hmm, chodź tu, mój Spark. Podoba ci się? Podoba mu się. No, podoba mu się. Będę go mogła wziąć w dalszą podróż? Proszę, będę mogła? No, wydaje mi się, że i tak nie masz innego wyjścia. Co, Spark nie rozstanie się ze Stephanie, prawda? Sira, a mam do ciebie jeszcze jedno pytanie. Tak, słucham. A ty jaką jesteś elfką? Hm, ja jestem elfką ziemi. <gasps> Elfką ziemi? To też umiesz kontrolować rośliny i rozmawiasz ze zwierzętami? <laughs> Nie, ja latam. Latasz? Tak, wysoko w przestworzach cały czas latam. Uwielbiam to. <gasps> Ale super, też bym tak chciała. Emma, ja nie chcę przeszkadzać, ale my chyba już musimy ruszać, jeśli chcesz oczywiście wrócić do domu. No jasne, że chcę wrócić do domu. Chodź, Spark, idziemy. To dziękujemy bardzo za gościnę. Nie ma za co, wpadajcie kiedy chcecie. Dobrze, to pa! Hej, ale chyba zapomniałyście o Faranie. A no tak, faktycznie. Faran, Faran, zbudź się! Musimy już iść. Chodź, Faran! Faran, Faran!
To to. Ojej, ojej, moja głowa, już idę, już idę. Co to, pali się czy co? Nie dadzą normalnie człowiekowi pospać. Co się stało, dziewczyny? Czemu mnie tak budzicie? O.
Przedstawiamy ci nowego członka załogi. Oto Spark.
Ojej, a co to za słodziak?
To jest mój nowy smoczek.
Smoczek? To już masz smoka?
Tak, wyobrażasz sobie? <laughs> On już się z nim zaprzyjaźnił, zobacz. Tak jak widzicie, w tym odcinku mam już własnego smoka. Uwierzycie? Nigdy bym nie przypuszczała, że to tak się potoczy. <laughs> Jeśli podobała Wam się moja przygoda, zostawcie łapkę w górę oraz oczywiście komentarz. Subskrybujcie również kanał, ponieważ wkrótce pojawi się ciąg dalszy moich przygód. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! Chciałabym pozdrowić Annę Lajdamik. Dziękuję za wierszyk, był super! Tomka Dołęgowskiego za A K dwadzieścia dwa oraz Titana. A ja mam specjalne pozdrowienia dla piosenkarki L P S. Cześć! O nie, a co to? O nie, musimy uciekać! Aaaa! Chodź, Thorn!
Mam cię!
O, o, o nie! Oni porywają Thorna!